Cześć, witajcie! A to jest kolejny odcinek z gry Diablo 3. Tak, to już jest chyba piąty odcinek. I nie ma dialogu, który by mi przeszkodził. I chyba jest jakaś słaba grafika, albo mi się po prostu wydaje. Nie wiem. Chyba mi się wydaje. Okej, cześć. No to witajcie. <laughs> Jeszcze przywitałem. No i będziemy robić questy. A, idź na planie doli. Szczerze nie pamiętam, co robiliśmy A nie, zabiliśmy króla szkieletów. No nie pamiętam, nie wiem, co teraz będziemy robić. Więc będzie to dla mnie zagadką. Nie było też ostatnio filmów. O, kontrolny. Nie było też ostatnio filmów, no bo się strasznie źle czułem. Niestety nie mogłem nic z tym zrobić. A bym chciał bardzo. O, już lagi. Odcinek bez laga to odcinek stracony. O, okej. O, znajdź krywkę kazrów. O! Oj, żółty. Chociaż dobra. Hem?
Zdobywam kolejny...
A wydawało mi się, że tego użyłem. Nie, nie przychodźcie tu. Ale jak mu HP schodzi.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Dobra, radę. Yeah. Hej, nie trafiłeś. Wydaje mi się, że już jak trochę tych odcinków nagrałem, bo jest ich chyba 8 albo 7. To już trochę już się odnieśmieliłem? Jest takie słowo? Aha. To było za krótkie.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
No już się jakby odnieśmieliłem. No i teraz będę gadał bez sensu. O, mamy umiejętność bierną, że tak powiem. Ja bym wolał to. Dobrze, dobrze. Coś tu nowego? No ja powinno mrugać. Nic nowego? Okej. To idziemy dalej. W tym tygodniu już będę się postarał wrzucać wszystko regularnie. Tak jak sobie zaplanowałem. Chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. O, oj. Aha.
Potrzebuję tajemnej mocy.
I chcę wprowadzić też nową serię, ale ta seria jest tajemnicą, nawet dla mnie, bo jeszcze nie wiem.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Znaczy, mam parę gier, które chcę kręcić, ale nie wiem, którą wybrać. No, dokładnie są trzy. No, nie wiem, która będzie się wam najbardziej podobała. Pewnie wybiorę najgorszą opcję. Ale no. Ale mam nadzieję, że będzie się wam podobało. <laughs> Jakoś ciężko tu nie jest. Zapamiętałem to. O, drzewo. O, o, o. Haha. Dzika bestia. Wow.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Ja chcę skoczyć, ja chcę skoczyć. Aha. Oj. O. Wow. Oj, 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 oj. Tak jak wybuchnie, to nas rani. I to bardzo. No i to bardzo. <laughs> To bardzo, bardzo. O, nowa wiedza.
Słyszałem niedorzeczne opowieści o wędrowcach napadniętych przez złe drzewa. <laughs> To zbyt wiele. Pomimo nazwy upiory drzewne nie są roślinami, ale zdolnymi do poruszania się potworami, które korzystają z kamuflażu, aby zaskoczyć ofiarę. Jednak tylko prostak dałby się nabrać na coś takiego.
Aha. To ja chyba jestem takim prostakiem, bo szczerze to nie rozróżniam, które będzie żyło, a które nie. Dam radę? Nie, nie dałem. Widzicie? Strasznie rani. No to było tylko jedno. Wow. O nie. Hehe. Tam była uliczka. O, tu. A tam nie idziemy.
Ktoś tu mieszka?
Książka.
Powinniśmy to przewidzieć. Odejdź! Nie ma tu nic dla ciebie!
Co? A. <gasps> Ktoś tu jest.
Nastały mroczne czasy, przyjacielu. Już myślałam, żeś jednym z tych okropnych kozłoludów. No ale skoro nim nie jesteś, może coś kupisz.
Nie no, spoko. Mam lepszą. Mam.
Gorszą, ale nie kupię. <laughs> A ty co? A ty? O, o, o. Nie. To jest właśnie różnica cenowa, zobaczcie. Jest troszeczkę lepszy. A zobaczcie, mój kosztuje 2, a ten kosztuje 1843. Nie, wcale nie sądzę, że trochę mała przesada. Nie, wcale. I co, nic mi nie chce powiedzieć? O, naprawimy się. Mikstura, mikstura. O, sprzedam ci coś. Dobrze. Ma 29? Naprawdę? Ja cię. Też są taki. To mam lepsze. Ale mam dobrą różdżkę. No chyba nam wypadła ze szkieleta. Jest strasznie dobra. A. Okej, idziemy dalej. O! HP. Kury. Ups, no nie mogę nadepnąć. O, widzicie? Trapka. Jest chyba trapka kazów. Jest taka trochę, wiecie. Ops. No! <clears throat> Nie pierdolę. <laughs> Jak można wdepnąć w pułapkę, którą... No. To nie miało tak się zdarzyć. O. Niebiescy, niebiescy. No nie! Okej, dobra.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Nie, znowu, no znowu. Mamy mało tej mocy mamy. Idź, idź, idź. No nie, tepło się. Haha.
Kawałek mięsa w jaskini.
O! <laughs> O! Trafiłem. W ogóle gdzie, co ja zrobiłem? Wow! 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 Oj, sorry, <laughs> że coś wam wyskoczyło. Nie miało. No nie. Widzicie, to jest właśnie to, czego nie lubię. O! No! Przestałeś! Klik. Legowisko kazrów. Przez przypadek trafiliśmy tam, gdzie mieliśmy. Zobaczcie, jak to super świetnie wygląda. Niesamowite po prostu. Mamy skrzynię. Coś nam Nie? No nie. <laughs> Nic tam nie wyskoczy. Spokojnie.
Nie mam dość tajemnej mocy.
No to patrzcie. Kazry i
Tristram zebrał się sabat.
Sabat. No nie, złe wszystko, nie.
Musimy pośpieszyć się z rytuałem. Magda wkrótce tu będzie. Rozpoczęła się zmiana.
Gdzie uciekasz? Gorliwy.
Miecza nie blaski.
O.
Kim jesteś, że bierzesz to, co należy do mnie?
Jam tokej.
Do ciebie? Chyba się mylisz.
Teraz to ja jestem jego właścicielką. Jestem Magda i przewodzę temu sabatowi.
Do piekła, wiedźmo!
Dobrze. Niech rozpoczną się igrzyska.
Igrzyska śmierci. Co poczekam. I bum.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Myślałem, że to ich weźmie wszystkich na raz.
Piękna walka, ale nigdy nie uda ci się zdobyć następnej części miecza. Spadła w miejscu, do którego dostęp mają tylko starożytni.
Ale cicho mówiła coś. A. To się cofamy. Oj, to moje krzesło, sorki. <laughs> Ale strasznie nic nam nie przeszkadza, ani nic nie mówi. No, to zaraz. Sprzedajemy, co tam mamy. Ops, ops, ops. Strasznie mnie fascynuje ten grzyb. Pierwszy raz go widzę. A grzyby się nie często spotyka.
Nie tylko my szukamy miecza. Musiałem odebrać pierwszą część kobiecie o imieniu Magda i jej szalonym sługom.
To był duch.
Wujku Dekardzie, to mi wygląda na mrocznych kultystów, o których opowiadałeś.
Bardzo dobrze, Leo. Byłaś pilna, nieznajomy. Czy coś ci to przypomina?
Nie przypominam sobie tego sabatu, ale czuję, że z cienia prowadzi ich coś znacznie potężniejszego.
Magda zadrwiła ze mnie, twierdząc, że wie, gdzie znajduje się kolejna część. Powiedziała, że leży w miejscu, do którego mogą wejść tylko starożytni.
To mi przypomina zatopioną świątynię nieopodal butwiejącego lasu. Opowiadałeś mi o tym, wujku.
Właśnie, Leo. Świątynia należała do Nefalemów. Leo, twoja wiedza może się okazać bezcenna. Musisz pomóc naszemu przyjacielowi odzyskać część miecza.
Nefalemowie to starożytni ludzie, którzy posiadali niesamowite moce. Legendy głoszą, że stoczyli straszliwą bitwę niedaleko świątyni.
No, no.
Podobno duchy wojowników nadal ze sobą walczą.
Okej. Jak widzicie, to jest to miejsce tam, gdzie
Nie różnimy się od siebie tak bardzo.
No dobra.
We mnie też jest wielka moc, tylko że ja nad moją nie panuję.
No.
To brzmi niepokojąco.
Zdarzyło mi się to kilka razy w życiu, zawsze wtedy, kiedy groziło mi niebezpieczeństwo. Coś się wtedy we mnie budzi.
No, przeszkodzili mi.
Nie potrafię.
Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Aha, no dobra, to jest to miejsce, gdzie wtedy nie poszedłem.
Hej, ty tam!
Ja to trzymam tablicę.
Proszę pomóż! Chcą zabić moją przyjaciółkę!
No okej, to jest szelma.
Złodzieje zabiją moją przyjaciółkę, jeśli czegoś nie zrobimy. Uwolnij mnie, a sam się przekonasz.
Czego chcą od twojej przyjaciółki?
To tylko córka chłopa, ma na imię Sasza, ale tak się składa, że zaznajomiłem się z nią. Ma relikwię, której szukają złodzieje. Tracę cierpliwość, dziewko!
Przysięgałam dochować tajemnicy.
Bandyta. <laughs>
Puść dziewczynę! Relikwia należy do niej!
Naprawdę wierzysz temu szelmie? Jak chcecie, głupcy. Zabijemy was wszystkich.
Trochę mnie nie przekonał.
Nie dopadnę.
O, więcej. Myślałem, że to jest jej dom. A nie, to jest ich kryjówka.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Nie skapłem się. No trochę mnie poharatali, nie powiem.
Tym razem się nie wywinie!
Lubię ten spell. O. Nie, nie podejdziesz. Zginiesz. No. No.
To jeszcze nie koniec. Inni z gildii złodziei cię podpadną.
Nie przekonał mnie. Okej, zbierzemy itemy.
Oto relikwia, ukochany. Ukryłam ją, jak prosiłeś. Ojciec zrobił się podejrzliwy, ale to będzie bez znaczenia, gdy się pobierzemy.
Przyjaciółka, tak?
To już niedługo, prawda?
Oczywiście, kochana. Wkrótce osiądziemy, by wieść spokojne życie, uprawiać ziemię i chować bachory, znaczy dzieci. Ale najpierw muszę sprzedać relikwie. Niestety w tym celu muszę wyruszyć z moim przyjacielem w długą drogę.
Wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj Albo i nie,
Idziesz ze mną?
A, wyglądasz na obeznanego konia.
żartowałem. Nie zakończymy.
W drogę, prowadź! Zaraz, ta relikwia jest fałszywa. Bogowie, powinienem był się domyślić. Ale może tak będzie lepiej. Zdaje się, że przyda ci się pomocna dłoń, a ja za cholerę tu nie zostanę. A, tu jesteś.
No a twoja narzeczona?
Co? Czy ja wyglądam jak kandydat na męża?
Nie.
A przy okazji, na imię mi Leny.
Albo tak. Lubię go. Ale nie wiem. Ej, zniknął! Nie, to nie.
Okej. Cofamy się stąd.
To, co znalazłam w księgach o Alaryku i jego świątyni, na krajach.
Hops. I zakończymy każdy odcinek kulturalnie w mieście. O, i tutaj, nie wiem, czy wam pokazywałem, ale tutaj jest templariusz, którego uratowaliśmy. Gdzieś tam, w podziemiach, tam gdzie szkielet był. A tu jest szelma. Więc tak, to już będzie koniec w tym odcinku. Trochę pochodziliśmy. Coś tam zrobiliśmy. No. <laughs> I to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i nie mam nic więcej do powiedzenia. Cześć!